Witam, dzisiaj będzie taka porada, jak opryskać pomidory fosforem, aby ten fosfor zadziałał po tym oprysku. Tutaj mam czwartego maja, trzy dni po wysadzeniu pomidorów. Tutaj mamy aurię. Aurię to nigdy nic nie bierze. Ona nawet po posadzeniu jest bardzo zielona. To jest super odporna odmiana praktycznie na wszystko. Ziemia jest nagrzana do osiemnastu stopni na głębokość dwudziestu paru centymetrów, a na głębokości około dziesięciu centymetrów ziemia jest nagrzana do dwudziestu dwóch stopni. Pomidory były odpowiednio zahartowane, ale przykładowo są odmiany, jak tutaj widać, Anna Russian, w których łodygi i pędy robią się niebieskie, nerwy i pod spodem liście. I takie pomidory powinno się opryskać fosforem, tak aby się nie męczyły. Bo w zimnym maju one będą długo dochodziły do siebie bez tego oprysku, chociaż jednego. No i dzisiaj powiem, jak zrobić ten oprysk, aby on w ogóle zadziałał i był jak najbardziej skuteczny. Także chodzi o to, gdy dodamy fosfor do wody, która ma wapń, tak samo jest, gdy stosujemy obornik, który ma wapń i nawóz fosforowy, wtedy też dochodzi do blokady. I wtedy, gdy mamy w wodzie wapń i dodamy fosfor, fosfor zaczyna być praktycznie od razu, powstaje reakcja i zaczyna łączyć się z wapniem jako fosforan wapnia i zaczyna być blokowany. Także jeśli mamy w wodzie rozpuszczony wapń jako wodorowęglan wapnia, to wtedy ta reakcja powstaje i czym dłużej, tym tego fosforu będzie więcej blokowanego. Także do oprysku, szczególnie fosforem, trzeba używać wody, która nie zawiera wapnia. Czym dłużej taka woda stoi rozrobiona z nawozem fosforowym, tym coraz więcej jest tego fosforu blokowanego. Fosfor zablokowany w postaci fosforanu wapnia rośliny nie przyjmą, jest to sól nierozpuszczalna w wodzie i liście nie będą w stanie przyjąć ani tego wapnia, ani fosforu. Do oprysku pomidorów najlepiej użyć jakiś tam nawóz typowo fosforowy. Ja nagrałem rok temu film, przypnę go w komentarzu. I ten nawóz zawiera sporo fosforu, azot amidowy, który ułatwia wchłanianie się właśnie fosforu do liści i żelazo. Teraz już nie można chyba takiego już kupić. Jest Insolfos pięćset, ale to praktycznie to samo, tylko tamten chyba nie ma żelaza. dziesięć mililitrów na litr oprysk, tylko tutaj chodzi o wodę. Tutaj robię takie doświadczenia, to jest jeden ze słoików. Tutaj mam jeden gram krystalonu żółtego rozpuszczony w litrze wody i zobacz, jaki zrobił się osad. To właśnie jest zblokowany fosfor w różnych postaciach. Przeważnie jest to fosforan wapnia i teraz tym słoikiem zamieszam.
Także widzisz, ile w litrze wody, ile tego fosforu się zblokowało. Praktycznie cały fosfor jest zblokowany. Także jeśli użyjesz wody kranówki do oprysku, robię właśnie teraz doświadczenia, jak szybko trwa blokada tego fosforu. Ale na pewno ta blokada jest i to, jak widać, spora po tym osadzie. Także do oprysku nie używajmy wody kranówki, bo fosfor połączy się z wapniem, powstanie fosforan wapnia i on nie jest rozpuszczalny w wodzie i w żaden sposób liście i roślina go nie wchłonie. I najlepszą wodą do oprysku będzie deszczówka. Ona jest miękka, nie zawiera wodorowęglanu wapnia, tak jak kranówka i węglanu wapnia. Także jest miękka, nie trzeba nawet ją zbytnio zmiękczać i taka woda nie będzie reagowała praktycznie z fosforem. Będą tutaj delikatne związki wapnia, bo wiadomo, gdy deszcz pada, na dachach też unosi się, odkłada się jakiś tam wapń, ale tego wapnia będzie naprawdę bardzo mało. Także deszczówka jest sama sobie miękka, ma odpowiednie P H. Nawet jak opryskujesz innymi nawozami mikro, chelaty są stabilne i nie będzie blokowanego fosforu. Także jak nie wiedziałeś, to teraz już wiesz, że woda kranówka praktycznie nie nadaje się do oprysku fosforem. Najlepsza będzie deszczówka i do takiej deszczówki, do litra wody, aby zmniejszyć napięcie powierzchniowe wody, można dodać jeszcze kroplę płynu do mycia garów. Także wtedy jeszcze bardziej ta woda będzie miękka, zmniejszy się napięcie powierzchniowe i będzie ładnie rozprowadzony ten oprysk po roślinie. Także jeśli rozrobisz nawóz fosforowy z wodą kranową, to czym dłużej będzie stała, tym będzie coraz bardziej blokowany ten fosfor, aż praktycznie do zera. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć.